Siemaneczko! Z tej strony
Werka, aferka.
Nie uwierzycie, co się stało. Ktoś podpalił ławkę szkolną i teraz trzeba ewakuować całą szkołę. Pierwszy dzień szkoły, a tutaj taka akcja. Ja nie wiem, kto mógł być zdolny do tego, ale ktoś bardzo nie cieszy się na powrót do szkoły. Możecie mi w komentarzu napisać, do której klasy chodzicie, a teraz zaczynamy nasze obby, tylko tutaj podniosę monetkę. I tutaj ziomeczek na początku gry powiedział mi, że musimy tutaj pociągnąć dźwignię, żeby się wydostać z tego w ogóle pomieszczenia. Nie wiem, co to jest za klasa. O nie, alarm, alarm! To chyba geografia tutaj była uczona, więc uciekamy stąd. Naszym celem jest uciec z płonącej szkoły, którą ktoś podpalił. Ja nie wiem, kto podpalił, <laughs> chociaż się domyślam. O, mamy kolejną monetkę. Nie wiem, czy mamy coś tutaj zbierać. Mamy święty checkpoint. To jest w ogóle chyba w takim starszym stylu robiona gra, bo jeszcze taka nie jest zbytnio dopracowana, to jakiś szlamik się wylał, więc uciekamy ze szkoły. Idziemy tutaj, co to sala gimnastyczna? O matko, książki płoną! A, co się dzieje? A czemu ty koszulki nie masz? Ty koszulką próbowałeś tutaj ogień zgasić? Tam niestety nie przejdziemy, nawet mamy tutaj blokadę, więc biegniemy w tą stronę. Co tam? Pozostałe drogi są zablokowane, no co ty nie powiesz? Dobra, uciekamy tędy przez szlamik. Tutaj musimy pokonać delikatne takie obby. I biegniemy teraz do klasy chyba chemicznej. Zobaczcie. A, to z chemii się tutaj coś... Czemu? Jak on tu się zrespił? Musimy dostać się do siłowni, szybko. Dobra, szybko, szybko uciekamy, żebyśmy tutaj się nie podusili od tego dymu. A, tutaj jest sala gimnastyczna. Okej, to wchodzimy tutaj. Skaczemy teraz po piłkach do kosza. Ciekawe, że one się nie podpaliły jeszcze tutaj. Ej, ognia tutaj nie ma i tu jest bezpiecznie. Nie musimy uciekać. Nie no, musimy uciekać, bo nawet tutaj nie ma okien. Musimy uciec, żeby się nie podusić tutaj. O, teleport szybki. Gdzie nas przeniesie? Jesteśmy chyba w kuchni. O nie, tu płonie! Płonie kuchnia! Więc, no jak on się tutaj respi? O nie, moja kuchenka gazowa! Dobra, ale no nie kombinujmy tutaj, to jest family friendly gra, więc lecimy dalej. Tutaj niestety mieliśmy wyjście, ale ono też płonie, więc musimy przeskoczyć tutaj takie, nie wiem, jakieś noże kuchenne. Na stołówce chyba jakieś jesteśmy. Teraz co tutaj? Pudełko podnieść. Co nam da pudełko? O, monetka kolejna. A, musimy przez kratkę wentylacyjną wyjść, więc uciekamy tutaj. Wy zaczęliście rok szkolny, a ja zaraz zaczynam wakacje, więc mała przypominajka o rozdaniu upominków z Grecji. Jeżeli chcecie zdobyć jeden z 10 upominków, to wystarczy, że będziecie wspierać mój kanał. Przycisk wspierania znajduje się tutaj pod filmem, a ja do końca września wybiorę 10 osób, do których trafią upominki wraz z moim zdjęciem z autografem. Nie spadaj! Punkt kontrolny kolejny mamy. Tutaj, nie wiem, chyba basen. Zaraz na jakiś basen dojdziemy. Więc lecimy, jesteśmy na razie w szybie wentylacyjnym. Gdzie teraz ja mam iść? Myślałam, że tutaj będzie dmuchało chociaż nas i przyspieszy trochę. Co mamy w sklepie w ogóle? A, klasyczne to co? Grzybowy zwierzak? Co to jest grzybowy zwierzak? On chyba będzie po prostu za mną chodził, nie? To się nie opłaca. Miecz świetlny za 300 robuxów to bardzo dużo. O nie, nie. Pomiń Oj, laser, laser! A, czy ja mogę tutaj się chować w tych tutaj zagłębieniach?
Zdążyłam? Nie przypiekło mi włosów? Nie przypiekło. Okej, lecimy teraz do góry. Tutaj na razie pożaru nie ma, więc jesteśmy w miarę bezpieczni. Strzałka nas tutaj znowu prowadzi do szybu wentylacyjnego. I gdzie tym razem wyjdziemy? No nie, labirynty, jak ja nie lubię labiryntów. Będę tutaj błądziła teraz. Tutaj? Tu? Nie, tu ślepy zaułek niestety jest. Tutaj też w tej grze musimy zebrać 10 monetek. Pewnie wszystkich mi się nie uda znaleźć, jak to ja. Zawsze mi tam jednej albo dwóch brakuje takich elementów do pozbierania. Ojejku, co to za ścieki? Unikaj szlamu! No dobrze, tylko wezmę monetkę, żeby coś tutaj pozbierać jednak. I omijamy tutaj ten szlamowy... Właśnie, a czy tutaj jest jedna poprawna? Jak myślicie? Zaraz to sprawdzimy. O, znika, znika i to nie znika, czyli musimy po tej przejść. I teraz tu sprawdzimy. Chwila, to znika, to znika. To chyba jest ok, więc potem przejdziemy, bo pewnie jakbym przeszła po tych, to pewnie bym spadła, a sprawdzimy. No pewnie, że tak. Kto by się spodziewał? Oj, prawie się ześlizgnęłam. Tylko nie pamiętam już, które to było. O nie, chyba najpierw to? Nie, jednak nie. Chwila, które było prawidłowe? To nie, to nie. Nie, no chyba te pierwsze było prawidłowe, tak? I tutaj środkowe, o ile się nie mylę, środkowe. O, to teraz możemy przejść. I skaczemy po kolejnych rurach. Gdzie teraz? Święty checkpoint. Gdzie ja mam iść? A tam jest jakaś sala. Czy ja tu doskoczę? Tutaj nie ma opcji, żebym doskoczyła, więc musimy tędy przejść. To się nie zapada, nie zapada się. Czy ja jestem dalej w szkole, czy w jakimś laboratorium? To mi szkoły za bardzo już tutaj nie przypomina. W jakichś ściekach, w kanalizacji jestem. O, wchodzimy z powrotem do szkoły i coś musiało eksplodować? Co tu się stało z tą podłogą? Teamwork makes dream work, czyli praca zespołowa sprawia, że lepiej, wiecie, nam idzie praca. W kupie raźniej, jak to się mówi. Bierzemy checkpoint. Ojejku, co tutaj za różowe płyny się wylały. To chyba już dogaszają strażacy ten pożar, co? Okej, idziemy tutaj. A ty co ty robisz? Czemu ty patrzysz w ścianę i masz tak mało HP? Musimy znaleźć właściwe drzwi. No to... O nie! Nie wiedziałam, że tak się spalę, no nie! No, co to za pułapki tutaj? No, przecież odeszłam od tego ognia i pewnie te ostatnie będą tymi właściwymi, tak? A nie, te były poprawne. Myślałam, że tamte będą poprawne. Tutaj mam iść? Nie. Czemu mnie tak przeteleportowało? Ej, moment. To jednak tu miałam iść. O nie, i teraz musimy wybrać, która jest poprawna, więc zrobimy znowu tą starą metodą sprawdzoną. Ta jest poprawna, bo nie znika. Ej, oszukano mnie. Środkowa? Też nie. Czyli tamta po lewej. No i co, ty czekałaś na mnie, żebym ja to sprawdziła? O, i środkowa. Widzisz, kto pierwszy, ten lepszy, czyli ja. O, kolejna monetka. A, tu to z łazienki damskiej wylało coś tutaj. To idziemy do męskiej, jak za karę trochę. Bierzemy monetkę i sprawdzamy kibelki. Który kibelek nie będzie kibelkiem? Tutaj jest jakaś dziura. A tutaj można usiąść na tym kibelku? Nie można. No to wskakujemy do dziury. Ui, i gdzie nas przeteleportuje? Ej! Co to za kopalnia złota tutaj? Szkoła na jakiejś kopalni została wybudowana?
Co tu się dzieje? Jakieś katakumby. Ja wiem, tu jest loch. Ci, co siedzą w kozie za karę, to tutaj do lochu trafiają. Tędy? Jejku, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Dobrze, że oświetlone tutaj jest. O, skaczemy. Co teraz? Co mi powiesz? O czym chcesz mnie poinformować? Nie chcesz mnie o niczym poinformować? Ty jesteś górnikiem! Zobaczcie, nawet kilof tutaj leży. Trochę jak minionek wygląda. To co, skaczemy tutaj nad przepaścią pełną lawy, żebyśmy tylko tutaj nie wpadli. W ogóle widzieliście, jaki tutaj mundurek nawet dostałam. Macie jeszcze mundurki w szkołach? Bo jak ja chodziłam do podstawówki i do gimnazjum, to miałam mundurek szkolny. I w gimnazjum on miał trochę sens, bo miał kieszenie i można było ściągi chować, więc ja nie narzekałam na ten mundurek. O! Co tym razem? Wygląda na to, że jaskinia jest zablokowana. Wskocz? Gdzie? Gdzie ja mam wskoczyć? Na drezynę tutaj? Może trzeba ją zrespić. O, i wskakujemy do drezyny i jedziemy teraz wózeczkiem gdzieś. Który mamy etap? 24. To powinien już koniec chyba być. Ale się zaraz przekonamy. Na razie jedziemy. Ja nic nie robię. Sam jedzie. Zwiedzamy tutaj kopalnię szkoły. Tam mam dwie monetki. No nie, nie, to nie są monetki, to jest stop do tej drezyny. Myślałam, że to monetka. Bierzemy kolejnego checkpointa i unikamy tutaj tej szachownicy. Którą drabinkę wybieramy? Jest to jakieś znaczenie? O! Chyba jest jakieś znaczenie. Żółta jest niedobra. To co, czerwona jak gazolin. Wchodzimy na nią. O, widzicie? Wiedziałam, że czerwona będzie poprawna. Gdzie teraz mam iść? Gdzie ja jestem? Katakumby jakieś. O, tam coś widziałam. Światełko w tunelu jakieś widzę i monetkę. Dawać monetkę. Jeszcze dwie monetki mi będą brakowały. O! Na zewnątrz, czyli udało mi się już wydostać? Nikogo nie ma. Dobra, jest jeszcze jedna monetka. I klasycznie będzie mi brakowało tej ostatniej pewnie. Minionek tutaj jest, zobaczcie! Czyli jednak się nie myliłam, tamten był minionkiem takim przebranym. Z minionek jaskiniowiec, bo wyszłam w sumie z jaskini, nie? Tam ktoś macha do nas, jakiś NPC. Więc idziemy. Może to już będzie ostatni etap, albo przeniesiemy się do szkoły zastępczej. Już prawie jesteśmy, wspinaj się na górę. No dobrze, w takim razie skaczemy do góry. Proste obby. To jest, mówię, w starym stylu robione obby, więc nie ma tutaj żadnych trudności. Tędy mam iść? Może tu będzie monetka ukryta. To na pewno... O nie, tam się coś pali jeszcze. <laughs> Najgorzej. I są kaczuszki jakieś gumowe. Dobra, to czym prędzej musimy tam dotrzeć. O nie, myślałam, że już tu nie wskoczę. O, lasery. Trzeba je przeskoczyć. Uwaga, uwaga. I skaczemy na bombę do wody. Nie! Po checkpoint najpierw. Po checkpoint i teraz na bombę do wody. Fu! Dobrze, że nie spadam tak od razu. Dobra, idziemy po tych kaczorkach gumowych. O, o i o. Teraz po kłodach. Uważaj na głazy. Ktoś tutaj nie dokończył tego obby. Najpierw szkoła, teraz na jakimś podwórku jesteśmy. O, jakiegoś speeda dostałam. A! Prawie mnie tutaj zmieliła ta skała. Gdzie teraz ja mam wejść? Tutaj. O, wow, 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 ale skok mam. Prawie do ognia wskoczyłam. Można wskoczyć tutaj do ognia? A to nie jest ta szkoła, z której uciekaliśmy właśnie? Tak wygląda. Tak, to chyba nasza szkoła jest. Ona taka malutka jest. Zobaczcie, jaki ja mam rozmiar, a jaka ta szkoła ma rozmiar. O, ale tutaj płonie. I chyba mamy koniec, ale króciutka gra.
Ostatnia monetka, czyli wszystkie udało mi się zebrać. A tutaj mogę coś jeszcze dostać, bo tutaj taka wielka kostka Maria jest. Baloniki Nie! Wypuściłam balony, najgorzej. Ja nie chciałam tego zrobić, ale mam kolejne i kolejne. Mogę tak w nieskończoność te baloniki wypuszczać, tak? Tak, mogę w nieskończoność wypuszczać. Ui. Ale to jest zaśmiecanie środowiska. Nie róbcie tak. I nie podpalajcie szkoły, chociaż ja tego nie zrobiłam. Ja nie wiem, kto to zrobił. No dobra, kochani, to w tym miejscu kończymy. Jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę. Ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!